Ain't nobody quite like you, got me falling through and through. Straight to the top, I'm tumbling, my roller coaster's rumbling. Can you please explain why I'm acting out my brain? Oh, I've never been like this before. Oh, why did I wait so long to soar? I can't help but always think of you, of you.
Hej, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Zaczynamy dzisiaj nasz drugi dzień nad morzem. Idziemy teraz na śniadanko, a po śniadanku zamierzamy przejść się na plażę tutaj do nas zobaczyć. Na plaży rzeczywiście byliśmy, ale nie byliśmy tutaj jeszcze w naszej miejscowości. Byliśmy w Międzyzdroju na plaży i byliśmy w Międzywodziu na plaży. Ale po śniadanku idziemy się przejść tutaj też do nas na plażę. Pa, pa.
Przyjeżdża autokar o 9:00.
Chodźcie. My już po śniadanku idziemy zaraz na plażę zobaczyć, bo na razie jeszcze świeci słonko. No a daj mi te okulary, jak ich nie chcesz. No a daj mama te okulary, jak ich babci okulary potrzyma, daj. Bo nie musi mieć czapeczki i okulary, może być tylko czapeczkę ubraną. I tą właśnie drogą dochodzimy na plażę. O, ten widok normalnie jest przepiękny. Ten widok morza pośród tych drzew jest normalnie bajka. Bajka. Przepięknie. Oj, też jadą. Je, co wy tam macie za dziurę? Jak słonko jest, to jest pięknie.
To będzie chyba
Co tam masz? Aha.
Na plażę? Nie przesadzaj.
Chodź, Noa.
Nie przesadzaj. Idziemy.
Mamy jagódki. My już z plaży, zjedliśmy sobie obiadek. Idziemy teraz do pensjonatu przebrać się.
Czekaj!
O! Noa biega!
Tu jest woli papier, nie ma.
Ale gofr dobry.
No.
Kupujesz płyty. Dwie. Kisza lala ci woła.
Mamo!
To jest język. Nie chyba.
Pokiwajcie tam do kamery.
Jaka jest kamera? A co tam ucieka, no? Czy dwulatek i trzylatek też płacą? Nie.
Myśmy swoje pooglądali. Największy człowiek świata.
Ale ja spadę, bo ja mam taką żółtą.
Trzymaj się mocno. Trzymasz się?
Możesz mnie wysoko.
Wysoko?
Tak. Wysoko.
No to jest już wysoko. A ten? Będziesz się trzymał? No to huśtaj się.
Jeszcze.
Co?
Ty.
Jeszcze?
Tak. Mama, tak.
A ma miejsce na ognisko.
Mama.
A tu jest nasz pensjonat, a tam, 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 tam siedzi sobie Marek.
Mamo. Mama. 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 Mama, mama.
Co?
Tak. Mama.
Co?
Dość.
Czemu? Jeszcze?
Nie dość.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again.